Cześć! Dzisiaj robimy biszkopt. Jest to podstawowy przepis, który w mojej rodzinie jest od lat wykorzystywany i zawsze się sprawdza. Będzie to biszkopt z 6 jaj. Składniki, które będą nam potrzebne, to 6 jaj, szklanka cukru, szklanka mąki pszennej, pół szklanki mąki ziemniaczanej, łyżka proszku do pieczenia, łyżka oleju i łyżka octu. Najpierw ubijam białka, oddzielam je od żółtek. Białka do miski, w której będę je ubijać, a żółtka osobno do szklanki. I ubijamy. Można ręcznie trzepaczką albo można mikserem. Ok, białka mam już ubite. Zawsze można sprawdzić. Jest dobrze. I teraz będę dodawać partiami cukier. Trochę cukru i dalej ubijam. I ostatnia część cukru. I teraz tak samo będę dodawać żółtka, też po trochu. Teraz na chwilę odstawię te jajka, a zabiorę się za mąkę. Szklanka mąki pszennej, należy oczywiście przesiać. Pół szklanki mąki ziemniaczanej i dodaję jeszcze łyżkę proszku do pieczenia. Wszystko mieszam. I teraz tę mąkę będę dodawać do jajek. Także partiami i używamy tylko łopatki do mieszania. Nie korzystamy z miksera.
Nie można z tym mieszaniem przesadzać, mieszać zbyt długo, ponieważ wtedy piana nam zniknie. A tym samym biszkopt tak ładnie nie wyrośnie. Dlatego mieszamy tylko, aby się składniki połączyły. I na koniec dodaję po łyżce oleju i octu. Najpierw olej, łyżka oleju i łyżka octu. I ostatni raz mieszamy. Ciasto od razu wylewam na blachę. Wyrównujemy. Tylko dno blachy wyłożyłam papierem do pieczenia, boki nie. I wkładamy biszkopt do piekarnika nagrzanego na 180 stopni. Pieczemy około 40 minut. Zobaczcie, jak biszkopt pięknie urósł. I nie jest to żaden wyczyn. Naprawdę gwarantuję, że każdemu z Was także wyrośnie, ponieważ jest to sprawdzony przepis i biszkopt z tego przepisu zawsze wychodzi.